Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Pawlik i słuchajcie, w tym miesiącu kolejna, kolejna paczuszka wootboxowa. Jest to paczka czerwcowa, także nie przedłużając, jedziemy z tym koksem. No dobra, otwórzmy sobie ją. Okej, widzę, że już pudełko będzie wzorowane na tą furgonetkę ze Scooby doo, z tego co widzę. Ale to sobie zobaczymy później. Okej. Ulotka standardowo, uloteczka, jest tematyka cartoon, także kreskówki, także może być ciekawie w środku. Kreskówki wiadomo, ulotka jak ulotka. Odłóżmy sobie ją tutaj. Dobra, słuchajcie, pierwsza rzecz, wyjmijmy sobie może figurkę na sam początek, a figurka jest fajna. Fajna jest figureczka, już mi się podoba, wyjmijmy sobie ją. Jest ona z Batmana i przedstawia takiego Jokera. Śmiechowego trochę. Kurczę, fajnie wygląda, już mi się podoba ta figurka. Ta figurka jest fajna. Fajna jest. Wygląda w ten sposób, się prezentuje. No, jest sztosiwo jak na figureczkę z Wootboxa. Bywają gorsze te popy, wiadomo, ale o ta jest bardzo fajna. No, świetnie się prezentuje ta figurka Jokera. No musicie przyznać, no to jest sztosiwo. <laughs> Mega, mega. Dobra, postawmy sobie ją tu z boku. Kolejna rzecz, o, no to po kolei jedziemy. Koszulka. No to jedziemy z tym koksem, nie będziemy tutaj, kurde, się rozdrabniać, segregować, tylko jedziemy po kolei. Jak to wygląda? Czekajcie, ja to spróbuję jakoś otworzyć po ludzku. O, dobra. Jest koszuleczka, a koszuleczka prezentuje się... O, czekajcie, rozłożę ją jakoś, żeby było widać. W ten sposób. No, powiem wam, że jest zajebista. <laughs> Szczerze powiedziawszy, no świetnie się prezentuje. Jest to koszulka przedstawiająca Rick and Morty, Rick i Morty. No świetna, świetna jest, bardzo mi się podoba, tak się prezentuje. No super, super, bardzo fajna. Nie no, koszulka jest sztos, także figurka i koszulka na razie bardzo fajnie się prezentują. Dobra, słuchajcie, odłożę ją na chwilę na bok. Zaraz to sobie wszystko porozkładamy. Kolejna rzecz, co jest w środku, jest pin. Standardowo pin w Wootboxie musi się znaleźć i co on przedstawia? W sumie nie wiem, z czego on jest. Nie oglądałem chyba, albo nie pamiętam. Prezentuje się w ten sposób. Nie wiem, z czego to jest, ale pewnie wy będziecie wiedzieć, także bardzo fajna też, spoko. Nie wiem, do niczego się nie przyda, ale jest. Kolejna rzecz to jest coś takiego. Nie wiem, co to jest, nie wiem, do czego ma to służyć, ale spróbujmy sobie to otworzyć jakoś. Kurde, w tych rękawiczkach.
Masakra. To nie był najlepszy pomysł, żeby robić w rękawiczkach, ale chcieć się wyróżniać jakoś niby oryginalność na YouTubach. Dobra. To jest jakaś chyba foremka z tego co widzę, bo to jest twardy plastik dość, no mocny plastik, nie da się tego jakoś wygiąć. To chyba jakaś foremka na jakieś ciasto, nie wiem, coś takiego w każdym bądź razie. Jakieś takie cusicku. <laughs> Nie wiem co to jest, ale mniejsza z tym, ale jest. No i słuchajcie, ostatnia rzecz. Ostatnia rzecz, to już sobie pudełko odstawmy. Ostatnia rzecz to jest chyba jakiś ręcznik albo ścierka, coś takiego. Zobaczmy sobie. No. To jest taka mały ręczniczek z South Parku. No, powiem wam, że jest fajne. Fajnie to wygląda. Fajna ściereczka. Taka nie za duża, taka mniejsza, taki ręczniczek mniejszy, fajny. No, powiem wam, że fajnie się to prezentuje. Z tyłu nic nie ma. Takie, o, tylko jednostronne. No, powiem wam, że to jest sztosiwo. Dobra, rozłóżmy sobie to wszystko teraz podsumowując. Powiem wam, że ta paczka była fajna. Fajne rzeczy w środku, bo takie no, konkretne rzeczy w środku się znalazły. Czyli tak, jest koszulka. Widać ją w miarę, dobra. Jest koszulka. Jest ta foremka jakaś. Jest ten ręcznik. Nie wiem, połóżmy go gdzieś tutaj, to zakryjmy, o. Jest ten ręcznik. Jest odwrotnie. Jest ten ręcznik. Jest przypineczka. I jest ta figurka. No to w ten sposób się prezentuje. Oj. W ten sposób się prezentuje czerwcowa paczuszka. Także dzięki serdeczne za oglądanie. Mam nadzieję, że się spodobało i co? Lajkujemy, udostępniamy i takie pierdoły. I to co zwykle. Także dzięki serdeczne za obejrzenie i mam nadzieję do następnego. Na razicho.